W przetargach preferuje się na każdym kroku firmy krajowe, co oczywiście wywołuje negatywną reakcję w państwach, z których pochodziły dotąd zagraniczne firmy prowadzące pracę na Węgrzech, na przykład roboty drogowe, przede wszystkim z Austrii. Na pytanie austriackich polityków, kiedy firmy z ich kraju będą mogły wrócić na budowę węgierskich autostrad, premier Orban odpowiedział wprost: wtedy, kiedy węgierskie firmy będą mogły prowadzić budowy w Austrii. Tak. Prezesem banku, i tu były największe boje, był człowiek jeszcze z dawnej, mianowany przez postkomunistów, który miał 3 razy większą pensję niż prezes federalnego, tej głównego banku w Stanach. Więc obniżył mu pensję o 75%. No więc znów były ogromne krzyki.